Mam najlepszy głos w kraju.
A nie ja?
Albo ja.
Najlepszy, ale nie najważniejszy.
Głos pani Urszuli.
I mój. Czy twój?
28 czerwca będzie ważny tak samo.
No chyba, że go nie oddasz, bo na przykład
pomyślę, że co tam jeden głos.
To się nie liczy?
I tak pomyśli moja koleżanka, kolega.
I kolega kolegi też tak pomyśli.
I koleżanka koleżanki.
Tak pomyślą wszyscy moi obserwatorzy?
I moi widzowie?
A wasze koleżanki, koledzy i followersi to razem prawie 6 milionów.
A 6 milionów to 20% uprawnionych do głosowania.
Czyli dużo.
Bardzo dużo.
Tyle, żeby zmienić Polskę.
To co? Masz jakiś fajniejszy plan na 28 czerwca?
Pewnie, że masz. No i bardzo dobrze.
To je miej. Ale zagłosuj.
Poświęć 15 minut.
Żeby wybrać człowieka,
którego będziesz oglądać codziennie.
Przez 5 lat.
Częściej nawet niż mnie.
I mnie.
I mnie.
Pomyśl. 5 lat z jednym prezydentem.
To strasznie długo. A wybierzesz go szybciej niż dasz double tapa.
I nie mów, że zagłosujesz dopiero w drugiej turze.
Bo nie ogląda się serialu od drugiego sezonu.
Ani meczu od drugiej połowy.
Dlatego zapamiętaj.
28 czerwca.
Widzimy się w pierwszej turze.